Witaj ponownie. Mężczyźni i kobiety wyrażają swoje zainteresowania seksualne na różne sposoby ze względu na warunki społeczne. Chociaż mężczyznom łatwiej jest bezpośrednio wyrazić swoje intencje, większość kobiet rzadko otwarcie przyznaje się do chęci nawiązania z kimś intymnej relacji. W tym filmie omówię 7 najczęstszych oznak świadczących o tym, że kobieta jest gotowa lub potencjalnie gotowa na intymną relację z tobą. Jednym ze znaków, że kobieta jest tobą zainteresowana i nie zawahałaby się z tobą być, jest sposób, w jaki na ciebie patrzy. Być może nie wyraża werbalnie swoich pragnień, ale jego oczy mogą ujawnić wszystko, co musisz wiedzieć. Jeśli utrzymuje z tobą kontakt wzrokowy, kiedy z nim rozmawiasz, prawdopodobnie czuje do ciebie silny pociąg. Jedną z najbardziej oczywistych oznak, że kobieta jest tobą zainteresowana i prawdopodobnie chce z tobą być, jest flirt z tobą, osobiście lub za pośrednictwem wiadomości. Jeśli w twoim życiu jest kobieta, która prowadzi z tobą zalotne, sugestywne lub nieco niegrzeczne rozmowy, istnieje duże prawdopodobieństwo, że jest zainteresowana. Kobiety mogą flirtować na różne sposoby, a jeśli zacznie rozmawiać na tematy związane z seksem, twoją historią seksualną lub preferencjami w łóżku, jest duża szansa, że rozważa bycie z tobą. Kobiety mają tendencję do dotykania mężczyzn, którymi są choć trochę zainteresowani, niekoniecznie w sposób niegrzeczny lub ciągły, ale w subtelny sposób. Nawet jeśli wydaje się, że przypadkowo dotknął twojego ramienia, może to oznaczać wiele rzeczy. Kiedy ona inicjuje kontakt fizyczny, najlepiej odwzajemnić się w sposób pewny, ale swobodny, tworząc w ten sposób napięcie seksualne, które może stopniowo się nasilać. Jeśli kobieta uśmiecha się i śmieje ze wszystkich twoich żartów, nawet tych, które znasz, nie są aż tak zabawne, to najwyraźniej cię lubi i pociąga cię. Uśmiechanie się i częste śmiechy z tego, co mówi mężczyzna, to jeden z głównych sposobów, w jaki kobiety okazują swoje zainteresowanie. Dlatego zwracaj uwagę na ich śmiech, ponieważ może to wskazywać na silne przyciąganie i poczucie komfortu w stosunku do ciebie. Kiedy kobieta pokazuje większy dekolt lub na randce z tobą zakłada odkrywczą sukienkę, prawdopodobnie odczuwa pociąg seksualny. Podobnie, jeśli zauważysz, że ma na sobie więcej makijażu niż zwykle, pamiętaj, że wymaga to znacznego wysiłku. Kiedy kobieta przygotowuje się przed tobą, jest to wyraźny znak, że chce ci zaimponować i przyciągnąć uwagę.
Może także próbować zwrócić twoją uwagę na części swojego ciała, które uważa za seksowne. Kobiety często robią to subtelnie, dlatego warto zwracać uwagę na ich mowę ciała. Na przykład, jeśli kobieta jest tobą zainteresowana, może polizać lub przygryźć wargi, podświadomie dając do zrozumienia, że chciałaby, abyś ją pocałował. Obserwując te gesty, nie wahaj się flirtować i przenieść sprawy na bardziej intymny poziom. Kiedy kobieta wypowiada do ciebie te 6 magicznych słów, jest to wyraźny znak, że zaczyna zastanawiać się nad intymnością z tobą. Kobiety muszą czuć się bezpiecznie i ufać komuś, zanim będą gotowe na intymny związek, zwłaszcza jeśli rozważają cię jako potencjalnego chłopaka. Te wyraźne znaki z pewnością poprowadzą cię na nowy poziom, o którym chciałbym cię nauczyć w tym linku. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że uznałeś to za przydatne. Jak zawsze, do zobaczenia w kolejnym filmie.